Witajcie kochani na moim kanale, a to jest kanał o zdrapkach i ja właśnie będę dla Was ten oto pakiecik dzisiaj drapał. A mamy oto takie zdrapeczki przygotowane. Jest ich 9. Brylanty za 30 zł, kilka zdrapek po 10, do tego po dwie, może kasy. To co, moi drodzy, wszystko przygotowane. Ja też jestem gotowy. To co, zapraszam na film i sprawdźmy razem wspólnie, co w tych zdrapeczkach dzisiaj uda nam się wydrapać fajnego. A tym samym zapraszam Was jeszcze raz na film. Usiądźcie do tego wygodnie, weźcie sobie do picia fajne coś i jedziemy z przygodą zdrapkową. A czemu by nie? To co? Ja ustawiam wszystko. To co, moi kochani, ja już jestem z Wami. Pierwsza zdrapeczka za 5 zł, może kasy na stole z numerem 25. Zdrapaczek naostrzony. Ja jestem gotowy. I mamy oto takie wygrywające liczby. Zaczynamy show zdrapkowy. I mamy tak 9, 29, 14, do tego 17. To są nasze wygrywające liczby. A pierwszą naszą liczbą jest 30, do tego jest 25, jak i dwójka. 28 się pokazało, jest to pierwszy obok, 14 i proszę bardzo, mamy pierwszą wygraną dzisiaj. I drapiemy dalej, jest 7 liczba za 5000, a czemu by nie? 18 do tego, następnie mamy 16, 27 i ostatnia liczba jest 34. To co, moi drodzy, zajrzyjmy, co po 14 mamy, a po 14 mamy grube 5 zł, tak jak na weekend przypada. No, czyli 5 zł i szalejemy. To co, zdrapka na prawo. A następnie mamy zdrapeczkę za 5 zł, jakby nie było. I jest to morze kasy i jedziemy od razu z tą zdrapką. Czyli mamy tak, wygrywające liczby A następnie mamy w twoich liczbach jest 7, do tego 32, 25, 16, jak i 29, a następnie niżej mamy 17 liczbę. Ósemeczka wyskoczyła nam. Po niej mamy 12 liczbę, jest to oboczek 14 i ostatnie jest to 19. Zdrapeczka na lewą stronę. A my następnie będziemy odkrywać po kolei zdrapeczki za 10 zł i pierwszą z nich jest ta oto mega pensja z numerem 1 na dodatek. Zdrapaczek znany. Czy ten kolo chce nam coś powiedzieć? Zobaczymy pod koniec drapingu. Oglądajcie, oglądajcie. Zobaczcie, jak ja dla was drapię. Okej, to drap, przyjacielu, i wydrapuj nam tutaj fajne wygrane liczby. I mamy tak, siódemkę jako pierwsza twoja liczba. Następna jest 41, dwie czwórki, 25 i 34. Ok, bardzo wysoko. Następnie mamy dwie trójeczki, 22, jest to oboczek, 26, nie widzę. Do tego mamy 27, 37, a niżej mamy 38, wyskoczyło, jak i 35, do tego jest 17 liczba, 43 jest to wysoko, wysoko, 49 za wysoko, czwóreczka i 18 i 21 i 11 i 1. A mega pensja z numerem 8. Co ta zdrapka nam tutaj opowie za historię? Sprawdźmy. I to są nasze wygrywające liczby, a następnie pierwszą wygrywaną liczbą jest 29. Jest to od razu wygrana. Jest to cudownie. Mamy drugą wygraną w dzisiejszym zdrapingu. Czy może być coś lepszego jak dwie wygrane? Dobra, 9, 45, a w drugiej linii mamy tak, 34. Kolego, ty tam obserwuj te liczby dobrze, żebyś nie przegapił mi tu nic. Dobra, 15, jak i 38 jest to oboczek, 18 też oboczek, 36. Jest to następnie oboczek 16, nie widzę, 13, 42 jest to oboczek, dwie dwójki, 27, czy to jest 27, nie ma. Do tego mamy 31, 24, 47, 19, jak i 43. Dobra, to co, moi drodzy, zajrzyjmy wspólnie, co liczba 29 nam dała wygrać. A tu mamy całe 10 zł. Przyzwoicie. A ja zapraszam na stół następną zdrapeczkę. Jest to Kasa Deluxe z numerem 9. I od razu ją zaczynam drapać, widzowie, dla Was, żebyście se mogli popatrzeć fajnie, co te zdrapki tutaj fajnego dają wygrać. I tak mamy w Twoich liczbach. Pierwszą liczbą jest 27, jak i do tego jest ósemka, 34, czwórka i 18 liczba. A niżej mamy takie oto liczby. Jest to jedynka, 14, do tego mamy 21 i 39. Następna linia 25. Jest to oboczek, dwie trójki, jak i piętnastka. A niżej mamy 5 i jak widać 16, do tego 24 i siódemka nam zamyka peleton. I to się zgadza. A na parkiet wjeżdża ta jubilotka świecąca, elegancka. I co? Odkrywamy wygrywające liczby. Jest ich 6. Jak i pierwszą liczbą naszą jest piątka, do tego 39, 19, nic nie widzę, 28 i 21, a następnie mamy 34, 27, 31, 11, jak i 18. Przechodzimy niżej, 9 i od razu jest wygrana, czyli mamy dzisiaj trzecią wygraną. Jest to elegancko. Dwójeczka, 22, 25, do tego 15. To już widzę literki AA. Następnie siódemka, 12. Czy coś tutaj jeszcze wydrapiemy? Sprawdźmy. Jedynka i mamy następną dyszkę, czyli to jest elegancko. Dwie wygrane w tej zdrapce. Czyli mamy tak, tutaj 10 zł i pod dziewiątką 10 zł. Mam nadzieję, że nic nie opuściłem, nie przegapiłem. Zdrapeczka na prawo.
I od razu na jej miejsce wskakuje mega pensja, a ja się biorę do drapania. I mamy oto takie wygrywające liczby, a następnie w Twoich liczbach pierwszym jest 25, jest to obok. Obok liczby 26, następnie 15, 41, 38, jak i 16. Do tego mamy 21. Ulubiona liczba wszystkich zdrapowiczów. Podejrzewam 13, 32, 35, 1, 37, 19, widzę tutaj ósemka, a niżej mamy piątka, 23 i dwie dwójki, a peleton zamyka dwójka i to się zgadza. Czyli ta jest zdrapeczka Kasa Deluxe. Jest to w dzisiejszym zdrapingu nasza ostatnia zdrapka za 10 zł, ale nie ostatnia zdrapka w ogóle, bo jeszcze mamy, kochani, brylanty z numerem 8, czyli zostańcie do końca. Sprawdzimy zaraz, co będzie w brylantach. No, nie uciekać mi tu. I pamiętajcie o konkursie. No, 1000 subów, już niedługo. Dobra, drapiemy. I mamy tak, wygrywające liczby. Następnie w Twoich liczbach pierwszą mamy 19. Dzisiaj już kilka razy ta liczba się tutaj przetoczyła, ta 19. I mamy tak 13, do tego mamy dwie trójki, jak i 26, a pod spodem mamy 12, 17, 35 i tak 11, do tego 7, 40, trójeczka, 28, 6, 16, 14, 34. Następnie mamy dwie dwójki, a jest 21 u góry, 27 do tego i 23. Czyli to się wszystko tutaj zgadza. To co, moi widzowie, kochani? Na deser zapraszam Was do tej oto zdrapeczki.
Jest to brylanty z numerem 8. Nie muszę objaśniać zdrapki, wiadomo. Trzy takie same symbole sprawiają, że wygraliśmy od razu. I mamy tak, pierwsza gra, takie oto symbole. Tu się pokazały dwie świnki, czyli tym samym mamy szansę na świnkę, żeby ją wylosować. A co będzie? A jest do tego taki symbolik. Jak i lustro wyskoczyło, gra czwarta, znowu lustro i gra piąta. Garnuszek, gra szósta, gra siódma, worek, kluczyk i gra ósma. I znowu mamy szansę, żeby odkryć trzy identyczne symbole, ale niestety okulary się wepchały. Gra dziewiąta. Gra 11, dziesiąta teraz, worek, gra 11, jak i gra 12, taki oto symbol, i gra 13, garnek i tu był brylant. A zaczynając od góry, mamy oto takie w grze 14 symbole, jak i do tego portfel, portfel i jest szansa, ale niestety straszy, straszy zdrapeczka i moneta, jak i zegarek pokazał się 19, złoto, kapelusz. Drapiemy dalej, widzowie, czekolada, moneta, naszyjnik, garnuszek i gra 23. Mamy, oj, brylant, brylant, czyli jakby w tej chwili jeszcze jeden brylant się pokazał, wygrana razy 2 i niestety kluczyk, <laughs> czyli zamknęli nam dojście tym kluczykiem do całej tajemnej wiedzy. Czyli mamy być tylko robotami, nie wiedząc nic, bo ktoś nam zamknął dostęp. Dobra, jedziemy dalej. Jak i prezent, gra 26, kolczyk, gra 27, dzwonek. Następnie jest worek, róża i gra 30, torba, a w bonusie, czy coś będziemy mieć w bonusie? Jak mówicie, widzowie? Mam was na oku.
<laughs> Dobra, a w bonusie jest to trefl, czyli tym samym zdrapeczka się wypięła dzisiaj do nas. Ale to nic. Te oto zdrapeczki dzisiaj były szczęśliwe dla nas. I to jest elegancko. To co, moi drodzy, dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.